Bitwa pod Mons była pierwszą dużą batalią stoczoną przez Brytyjczyków podczas pierwszej wojny światowej. Dla wielu stanowiła ona również zapowiedź nadchodzących okropności. Pewni swojej przewagi liczebnej Niemcy starali się przełamać linie brytyjskie, lecz pomimo znacznej przewagi Brytyjczycy zdołali wymknąć się ze śmiertelnej pułapki. Plotki o tej cudownej i wręcz niemożliwej ucieczce zaczęły krążyć jeszcze zanim uciekające wojska wróciły do obozu. Pojawiły się wręcz doniesienia, że żołnierze obydwu armii widzieli aniołów, którzy przybyli z nieba i poprowadzili Brytyjczyków w bezpieczne miejsce. Ile prawdy kryje się w tej opowieści? Do pamiętnej bitwy doszło czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku i trzeba przyznać, że przewaga niemiecka była w tym wypadku niezaprzeczalna. Źródła historyczne sugerują, iż mowa tu o przewadze rzędu dwóch do jednego. Brytyjczycy mierzyli się z niemal całą niemiecką armią, dwukrotnie większą liczbą artylerii i trzykrotnie większą liczbą kawalerii oraz czterema korpusami przeciwko dwóm, które posiadali. Nie było również szansy na jakąkolwiek pomoc ze strony sojuszników, ponieważ Francuzi toczyli równie zaciekłą bitwę pod Charleroi. Trzeba przyznać, że Niemcy ponieśli ciężkie straty, ale nieubłaganie kontynuowali natarcie i dwudziestego szóstego sierpnia pokonali brytyjskie pozycje rezerwowe. Królewska armia zarządziła odwrót i to właśnie podczas tego manewru doszło do niezwykłego incydentu. Początkowo mówiono, że duchowi łucznicy pomagali żołnierzom brytyjskim, a wkrótce potem zaczęły krążyć opowieści, iż były to anioły, które zstąpiły z nieba. Wkrótce zaczęły nawet krążyć pogłoski, że żołnierzom pomagały jakieś stworzenia. Niezależnie od tego, czy była to plotka, czy rzeczywistość, zarówno rząd brytyjski, jak i kościół anglikański zaczęły wykorzystywać to jako motywację do dalszej walki. Opisy tak zwanych aniołów z Mons były różne, a oprócz łuczników i niebiańskich istot byli też tacy, którzy opisywali je jako dziwaczną chmurę pędzącą na wrogie wojska. Gdy zaczęły napływać relacje z frontu, żołnierze brytyjscy również twierdzili, że widzieli widmowe postacie podczas bitwy pod Mons. Prawdziwa natura aniołów z Mons pozostaje obecnie zagadką. Niektórzy uważają, że jest to jedynie dzieło fikcji, które nabrało realnych kształtów na potrzeby wojennej propagandy. Czysta fikcja literacka stworzona ku pokrzepieniu serc, która z biegiem lat nabrała zupełnie nowej, paranormalnej optyki. Co jednak mówi to o relacjach żołnierzy, którzy twierdzili, że na własne oczy widzieli coś niezwykłego? Czy wykonywali oni jedynie rozkazy i kłamali, aby podtrzymać legendę aniołów z Mons? Czy może faktycznie widzieli coś nadzwyczajnego? Zapraszam, abyście podzielili się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy.